Czas na bajkę. Lena kontra przeszkody. Zawsze do przodu. Lena miała czternaście lat. Długie brązowe włosy niesforne, tak jak ich właścicielka, i wózek, który skręcał dokładniej niż szkolne plotki na korytarzu. Jeździła na nim od urodzenia. Nie pamiętała innego sposobu poruszania się, więc nie miała czego żałować ani do czego wracać. Dla niej wózek był czymś pomiędzy rowerem, krzesłem obrotowym i parą bardzo sprytnych nóg. Dawał wolność, rytm i prędkość. Sąsiedzi widzieli ją częściej na boisku niż w domu. Raz kręciła bączki, raz mknęła po zakupy, raz uciekała przed deszczem, śmiejąc się, że turbo napęd ma w rękach, nie w silniku. Ktoś kiedyś próbował ją zatrzymać. Lena, to niebezpieczne. Podziękowała, uśmiechnęła się i zjechała z krawężnika z taką elegancją, że uwaga rozbiła się o asfalt jak zbyt głośne „a nie mówiłem”. We wrześniu do szkoły przyszła nowa polonistka, pani Zawadzka. Młoda, z brązowymi lokami i notesem pełnym kolorowych zakładek. Pierwsze zajęcia zaczęła od pytania, które zaskoczyło klasę. Co was naprawdę ciekawi? Taki temat, o którym moglibyście opowiedzieć całemu światu. Podniosły się ręce. Kosmos, alpaki, koszykówka, mikstury do włosów. Lena nie podniosła ręki. Ona lubiła słuchać. To dawało jej mapę ludzi. A ty? Lena? Uśmiechnęła się pani Zawadzka. Co ciebie kręci? Ruch! Odpowiedziała bez namysłu. Sposoby poruszania się. Jak miasto mówi jedź albo nie jedź. Ktoś odchrząknął z tyłu. Ktoś inny spojrzał pod ławkę, jakby tam był właściwy język do odpowiedzi. Brzmi jak świetny temat na reportaż, powiedziała polonistka. Miasto w prędkościach. Lena wzruszyła ramionami. Nie myślała o reportażu. Myślała o wczorajszym krawężniku przy cukierni. Był wysoki jak ambitne plany, ale bez zjazdu. W każdy wtorek Lena jeździła do biblioteki. Po drodze był pechowy zakręt na rogu parku, niby płaski, ale lekko nachylony, ze źle ustawioną kratką burzową. Gdy padało, tworzyła się tam cienka, niewidoczna warstwa błota. Wózek lubił tam tańczyć wbrew planom, jakby robił własny pokaz baletowy. Tego dnia nie padało, ale wiatr był jak kot. Przemykał, gdzie chciał, szarpał liście i bawił się włosami Leny. Dziewczyna przyspieszyła z rozpędu i... koło lekko uciekło. Zamigotał błyszczący rant kratki, wózek zrobił niechciany półpiruet, książki w plecaku zadzwoniły grzbietami jak cymbałki. Zatrzymała się tuż przed płotem, oddychając głębiej niż zwykle.
Wszystko okej? Dobiegł głos. To był Olek, chłopak z równoległej klasy. Wysoki, wiecznie w bluzie z kapturem, z aparatem na szyi. Patrzył uważnie, jakby właśnie zobaczył coś ważnego. Ta. Standardowy urok naszego rogu, parsknęła Lena i odgarnęła włosy z twarzy. Zakręt, którego nikt nie zauważył. Widziałem! Olek wskazał kratkę i zrobił szybkie zdjęcie. Właściwie fotografuję takie rzeczy. Niewidzialne przeszkody. Brzmi poważnie. Lena zmrużyła oczy, trochę rozbawiona. A co z nimi robisz? Wrzucasz na Insta i liczysz lajki? Czasem tak, ale myślałem o czymś większym. O wystawie. Wystawie? Lena pchnęła delikatnie obręcz, by ruszyć dalej. A gdyby połączyć zdjęcia z raportem i mapą? To by brzmiało jak projekt. W tym momencie z pobliskiego przystanku dobiegł syk hamulców. Autobus podjechał i zatrzymał się idealnie tak, by rampa nie mogła się rozłożyć, zbyt blisko krawężnika. Kierowca pomachał przepraszająco i odjechał pusty, bo nikt nie zdążył wsiąść. Widzisz? Lena wskazała ręką. Miasto w prędkościach. Następnego dnia Lena przyjechała na Polski z głową pełną planów. Kiedy pani Zawadzka otworzyła lekcję pytaniem o projekty, Lena podniosła rękę bez chwili wahania. Chcę zrobić reportaż i mapę o tym, jak poruszamy się po naszej dzielnicy. Potrzebuję ekipy. Kto wchodzi? W klasie zapadła sekunda ciszy, jakby wszyscy czekali, kto pierwszy się odezwie. W końcu odezwał się Igor, mistrz Excela, który nigdy nie rozstawał się z kalkulatorem w telefonie. Mogę policzyć dane, zrobić wykresy i tabelki. Ja zrobię grafiki, wtrąciła Zuza, wyciągając już szkicownik i rysując kolorowe strzałki. A ja zdjęcia. Olek uniósł aparat z zawieszoną na szyi smyczą. I krótkie filmiki, żeby pokazać, jak to wygląda naprawdę. Świetnie! Pani Zawadzka uśmiechnęła się szeroko. Potrzebujecie jeszcze nazwy. Przejście, powiedziała Lena po chwili namysłu. Bo każdy ma swoje. Zaczęli działać. Igor przygotował formularz z pytaniami: gdzie utknąłeś dziś? Co cię zatrzymało? Krawężnik, drzwi, tłum, a może słowa? Okazało się, że zatrzymywacze przybierają różne kształty. Śliski próg w piekarni, zbyt wąskie bramki w sklepie, za szybkie ruchome schody albo człowiek, który staje w drzwiach i nagle postanawia rozważyć sens życia. Zuza rysowała mapę. Zielone ścieżki, płynnie, żółte, uwaga, czerwone, stop.
Olek fotografował miejsca, w których ludzie musieli się zatrzymać, a Lena testowała przejazdy osobiście. Wkładała rękawiczki rowerowe, bo obręcze potrafiły szarpać dłonie jak zbyt szczere komentarze w internecie. Po lekcjach spotykali się w bibliotece. Blat stołu zasłany był notatkami, szkicami i zdjęciami. Lena czytała głośno fragmenty raportu, Igor coś dopisywał, a Zuza nanosiła poprawki na mapie. Olek co chwilę przynosił nowe ujęcia, czasem z ulicy, czasem z wnętrza sklepu, gdzie próg był wyższy niż powinien. Pani bibliotekarka, drobna kobieta w okularach na łańcuszku, przynosiła im herbatę w parujących kubkach i szeptała: Dobrze, że to robicie. Sama mam wnuczka na wózku. Miasto bywa labiryntem. Lena wtedy wiedziała, że ich praca ma sens. Sala gimnastyczna pachniała gumową nawierzchnią i lekkim kurzem, który tańczył w smudze światła wpadającego przez wysokie okna. W środku rozlegał się stukot piłek i szum kół po parkiecie. Lena siedziała w sportowym wózku, innym niż jej codzienny. Ten był lżejszy, zwinniejszy, z kołami ustawionymi pod kątem, jakby gotowymi do skrętu w każdej chwili. Ścisnęła piłkę mocniej. Jej dłonie, w rękawiczkach rowerowych, poczuły znajome tarcie gumy. Serce waliło szybciej, trochę ze stresu, trochę z ekscytacji. Gotowa? Zapytał trener Rafał, stojący obok w dresie. Miał krótko ostrzyżone włosy i gwizdek na szyi. Jego spojrzenie było uważne, ale pełne wiary. Zawsze, odpowiedziała Lena, choć w brzuchu czuła motyle. Trener zagwizdał. Spróbuj obrócić się szybko i wyjechać na wolne miejsce. Patrz, jak piłka rozmawia z rękami. Lena ruszyła. Koła zapiszczały lekko, gdy przyspieszyła. Wózek posłusznie skręcił, a ona poczuła, jakby rzeczywiście tańczyła z maszyną. Uniosła piłkę, rzuciła, odbiła się od tablicy i trafiła w sam środek kosza. Tak jest! Krzyknął trener, a echo jego głosu poniosło się po hali. Lena nie mogła powstrzymać uśmiechu. Jej dłonie drżały od wysiłku, ale serce biło dumnie. Jeszcze raz. I jeszcze. Z każdym rzutem piłka bardziej jej słuchała, a ruchy stawały się płynniejsze. Z boku inni zawodnicy bili brawo, a jeden z chłopaków zawołał: Lena, ty naprawdę masz timing! Dziewczyna parsknęła śmiechem i pochyliła się do kolejnego zwrotu. Ten trening nie pachniał już tylko gumą, pachniał zwycięstwem. Projekt Przejście nabierał kształtu.
Igor zrobił wykresy, których nie dało się zignorować. W dzielnicy żółtego było trzy razy więcej niż zielonego. Olek poskładał film. Chwile, w których coś zatrzymuje. Krawężnik, drzwi, człowiek. Zuza zaprojektowała plakaty. Uwaga, tu zwalniamy ludzi. Lena napisała głos. Nie każdy widzi to samo miasto. Dla jednych to autostrada, dla innych tor z przeszkodami. Jeśli się śpieszysz, nie musisz pędzić po wszystkich. Wystarczy zauważyć zakręt. Pani Zawadzka zorganizowała pokaz w Domu Kultury. Przyszli nauczyciele, rodzice, sąsiedzi, nawet pani z cukierni. Ktoś przyniósł rogaliki. Burmistrz wysłał zastępcę, który przyszedł z miną jak czeklista. Olek puścił film. W pewnym momencie na ekranie pojawił się zakręt pod biblioteką. Ten, na którym wózek Leny tańczył nieproszony taniec. Później kadr z autobusem i rampą bez szans. W sali zrobiło się cicho, jakby każdy usłyszał niewypowiedziane ups. Oto nasza mapa, powiedziała Zuza i rozwinęła wielki arkusz. Czerwone punkty wyglądały jak krople uwagi. A to lista rzeczy, które można zrobić w miesiąc, dodał Igor. Tu trzeba spiłować próg, tu wystarczy przestawić kosz na śmieci, tu namalować strzałkę, a tu naprawić kratkę. Zastępca burmistrza uniósł brwi. W miesiąc? Nawet w tydzień, poprawiła go Lena. Jeśli wszyscy zrobią swój kawałek... Ktoś się zaśmiał, ale nie złośliwie. Śmiech brzmiał jak to możliwe. Pani z cukierni wstała pierwsza. Ja przestawię stojak na lody i zamówię ruchomą rampę. A ja poprawię przystanek, powiedział przedstawiciel komunikacji. Nie wiedzieliśmy, że rampa się tu nie rozkłada. Zakręt pod biblioteką naprawiono w trzy dni. Kratkę obrócono o dziewięćdziesiąt stopni, nawierzchnię wyrównano. Lena pojechała tam wieczorem. Koła potoczyły się miękko jak zdanie, które w końcu znalazło sens. Kilka dni później w szkole zorganizowano festyn. Dzień przejścia. Były stoiska, gdzie można było spróbować przejechać tor w wózku, przejść korytarz z zasłoniętymi oczami i puzzle Miasto bez zakrętów. Największą atrakcją okazał się mecz pokazowy koszykówki na wózkach. Drużyna, z którą trenowała Lena, przyjechała i zagrała przeciwko nauczycielom. Dyrektor próbował w obronie i nauczył się szanować przestrzeń, a trener Rafał komentował przez mikrofon. I proszę państwa, wózek to nie ograniczenie, to narzędzie, jak pędzel dla malarza. Tylko trzeba wiedzieć, co się maluje. Olek rozstawił wystawę zdjęć. Każde miało podpis. To jest próg, a to jest bariera. Różnica jest taka, że próg da się obniżyć, a barierę dostrzec.
Lena krążyła między stoiskami, czasem przyspieszała, czasem zwalniała. Podchodziły do niej młodsze dzieci, zadawały pytania najróżniejsze i najpoważniejsze. Czy to bardzo ciężkie? Pytał chłopiec, dotykając delikatnie obręczy. Ciężkie bywa wtedy, kiedy ktoś próbuje pchać mnie tam, gdzie nie chcę, odpowiedziała Lena. A tak to po prostu moje. Wieczorem, gdy festyn dogasał, na scenę zaproszono ekipę Przejścia. Były brawa, które nie brzmiały jak litość, brzmiały jak uznanie. Każdy dostał symboliczny klucz do miasta, wydrukowany na drukarce trzy D przez kółko robotyczne. Klucze są po to, żeby otwierać, szepnęła pani Zawadzka, przypinając kluczyk do plecaka Leny. A wy otworzyliście nam oczy. Kilka tygodni później drużyna Leny grała sparing w innym mieście. Autokar miał niską podłogę, rampa działała jak marzenie, a kierowca wiedział, co robi. Lena siedziała przy oknie. Mijali pola, wiatraki, a chmury na horyzoncie zwijały się jak rulony papieru. Stres? Spytał trener. Raczej energia, uśmiechnęła się. Dobra, pamiętaj, obrona to rozmowa. Z piłką, z przeciwnikiem, z czasem. Ty umiesz rozmawiać. Mecz był szybki, trybuny pełne. W pierwszej kwarcie Lena zablokowała dwa podania, w drugiej wywalczyła piłkę na aut, w trzeciej rzuciła punkty po odbiciu od tablicy. W czwartej, przy remisie, czas zatrzymał się na pięć sekund. Ostatnia akcja. Piłka krążyła, aż trafiła do niej. Lena usłyszała w sobie ten sam szum, co na zakręcie pod biblioteką, tyle że tym razem szum układał się w prostą linię. Obróciła wózek, pchnęła, rzuciła. Siatka zaśpiewała. Po meczu podjechała powoli dziewczyna z widowni, w okularach, z notatnikiem. Wspaniale grasz. Ja, ja dopiero zaczynam. Jeżdżę na wózku dopiero od dwóch lat. Myślisz, że dam radę? Lena skinęła głową. Pewnie, że tak. Najpierw będzie głośno, z zewnątrz i w środku, a potem znajdziesz swój rytm. Każdy ma własny. Dzięki. Masz radę na początek? Dwie. Pierwsza. Smaruj obręcze. Druga. Nie pozwól, żeby czyjeś nie dasz rady było głośniejsze niż twoje jadę. Do Leny przyszedł list z Urzędu Miasta. Szanowna Pani Leno, dzięki projektowi Przejście udało się wprowadzić zjazdy przy bibliotece, obniżenie progów piekarni, przesunięcie stojaków rowerowych przy szkole, poprawę sygnalizacji przy przejściu. Zapraszamy do Rady Młodzieżowej. Mama Leny weszła do pokoju z kubkiem herbaty. Pamiętasz, jak bałam się, kiedy byłaś mała? Zaczęła cicho. Bałam się, czy świat będzie dla ciebie dobry, a ty zrobiłaś go lepszym dla wielu.
Mamo, świat nie jest ani dobry, ani zły. Jest do zrobienia. Lena wzruszyła ramionami. I do przejechania. W oknie odbijało się jej biurko. Notatki do nowego tekstu, program treningowy, kluczyk amulet przejścia. W głowie układał się tytuł Zakręt, którego nikt nie zauważył i co z tym zrobiliśmy. W sobotę Lena pojechała sama nad rzekę. Droga była teraz bardziej zielona na ich mapie. Na moście zatrzymała się i spojrzała w dół. Woda płynęła, jakby znała wszystkie odpowiedzi i nie musiała się chwalić. Wyjęła z plecaka mały marker i na poręczy dopisała obok starego „Dam radę, razem to szybciej”. Nie był to graffiti, raczej liścik do przechodniów. Jej wózek zaskrzypiał lekko. Znak, że czas na kropkę. I jeśli jakikolwiek morał tu pasuje, to taki. Nie jesteś dzielny, bo mimo wszystko. Jesteś sprawczy, bo z tym wszystkim. A kiedy miasto zwalnia, zatrzymaj się i zapytaj, gdzie jest zakręt, którego nie zauważyłem? Możliwe, że ktoś tuż obok od dawna próbuje go wyprostować. Wystarczy podać dłoń, przestawić kosz, naprawić kratkę. Albo zrobić mapę i zaprosić resztę do jazdy. I tak jeździła Lena, nie wolniej, nie szybciej niż inni, tylko po swojemu. A to, jak się okazało, jest najszybsza droga do miejsc, w których najbardziej chce się być. Każda bajka kiedyś się kończy, ale następna zacznie się szybciej, jeśli klikniecie subskrybuj. Dziękuję, że jesteście.